Kamil Lewera, dzień dobry, zapraszam na informacje Telewizji Gorzów. Na początek mamy bardzo dobre informacje dla mieszkańców gminy Santok oraz okolicznych miejscowości. Aż 12 firm jest chętnych do budowy nowego mostu w Santoku. To wielomilionowa inwestycja, którą zrealizuje Zarząd Dróg Wojewódzkich w Zielonej Górze. Zadanie niezwykle ważne, bo obecna przeprawa jest w złym stanie technicznym i nie nadaje się już do remontu. Oferty, które wpłynęły do przetargu, mieszczą się w założonym budżecie i wszystko na to wskazuje, że tym razem uda się wybrać wykonawcę.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że w końcu dojdzie do tej inwestycji. Od wielu, wielu lat inwestycja oczekiwana przez mieszkańców gminy Santok, ale nie tylko, bo wiemy, że nie tylko mieszkańcy gminy Santok korzystają z tego mostu. Jak wiemy, przetarg jest w trakcie, można powiedzieć, że jest rozstrzygnięty, ale jeszcze na dzień dzisiejszy oferta nie jest wybrana. Wiemy, że było 12 ofert i myślę, że to jest dla Zarządu Dróg Wojewódzkich też trudna decyzja, ważna. Wiemy, że najtańsza wynosiła około 37 milionów złotych. Kosztorys opiewał na około 55 milionów, także widzimy, że to zainteresowanie było bardzo duże, ale to nas cieszy, a myślę, że przede wszystkim cieszy Zarząd Dróg Wojewódzkich, bo te pieniądze, które były zaplanowane, wystarczą na tak ważną i drogą inwestycję, bo tak jak wspomniałem, 37 milionów to też jest bardzo, bardzo dużo pieniędzy. Tak jak powiedziałem wcześniej, oczekiwana przez ludzi, którzy korzystają z tego mostu, bo to jest droga 158, ważny szlak komunikacyjny, z której korzystają też i samochody ciężarowe, a jak wiemy, ten most ma być nowoczesny, przede wszystkim ma być bardzo duża nośność, to ponad 11,5 tony na jedną oś, czyli krótko mówiąc ponad 40 ton. Ma też być, mają być spełnione wymogi NATO, czyli krótko mówiąc musi być też dostosowany do sprzętu ciężkiego, takiego typowo wojskowego. Z moich informacji wynika tak, że przygotowania, czyli rozpoczęcie robót mają się rozpocząć w trzecim kwartale. No, trzeci kwartał kończy się we wrześniu, to mam nadzieję, że już wykonawca wejdzie na pracę i w tym momencie na to czekamy.
Sam fakt umieszczenia tej inwestycji na liście priorytetów województwa lubuskiego do dofinansowania z funduszy ze środków Unii Europejskiej świadczy o tym, że jest to ważne zadanie. W tym przypadku droga wojewódzka 158 przede wszystkim zasila gminę Santok i dalej w kierunku Gorzowa. Natomiast po prostu ten most przez Noteć był już w złej kondycji technicznej, w związku z czym musieliśmy w tak zwanym międzyczasie dokonać napraw niektórych elementów tego mostu, żeby Można było kontynuować jego eksploatację w miarę bezpiecznie, ale już w trybie ograniczonym, w związku z czym przystępujemy do realizacji budowy nowego obiektu. Jesteśmy w trakcie wyłaniania wykonawcy robót na finalnym etapie, można już w tej chwili powiedzieć. Po otwarciu wiemy, że większość ofert, czy też oferty, które zostały złożone, mieszczą się w naszym planowanym budżecie, więc na pewno wyłonienie tego wykonawcy nastąpi skutecznie. Natomiast wymaga to jeszcze chwilę czasu.
To jest bardzo duża inwestycja. My się bardzo cieszymy z tego, że będzie realizowana taka duża inwestycja, tak duży projekt na terenie naszego powiatu. To jest oczywiście zadanie marszałka województwa, który wspólnie z zarządem województwa, samorządem regionu tą inwestycję prowadzi, ale my jej oczywiście dzielnie kibicujemy, ale też nie zostajemy tak z boku. To jest most w ciągu drogi wojewódzkiej, ale do niego również prowadzą drogi powiatowe i właśnie w tej chwili dwie ważne nasze inwestycje, dwa nasze zadania, czyli remont drogi pomiędzy Gorzowem a Czechowem i potem Czechów-Santok wspólnie z gminą Santok właśnie realizujemy.
Jak wedle przysłowia, najpierw musi być gorzej, żeby było lepiej i mieszkańcy o tym wiedzą, już są utrudnienia. Myślę, że za dużo się nie zmieni, bo jest ruch wahadłowy, będzie też ruch wahadłowy, oczywiście będzie przygotowany most tymczasowy. Ta organizacja ruchu już jest przygotowana przez Zarząd Dróg Wojewódzkich, tylko czekamy na rozpoczęcie prac związanych właśnie z tą inwestycją. Oczywiście dla nas jako gminy też będą lekkie utrudnienia, bo ta wiata ma zniknąć, ta droga ma iść obok tego starego mostu, ale myślę, że jak ta inwestycja już będzie skończona, to przygotujemy tą promenadę jeszcze lepiej, jak w tej chwili wygląda. A jesteśmy na to przygotowani, bo tak jak już powiedziałem, najważniejsze dla nas jest, że rusza remont tego mostu i co prawda ten czas jest dosyć długi, bo to jest 2 lata, no ale takie inwestycje tak trwają, bo to jest, tak jak powiedziałem, raz, że kosztowna, ale też bardzo trudna inwestycja.
Plac nad Wartą przy ulicy Wał Okrężny w Gorzowie, aktualnie wykorzystywany jako nieoficjalny postój kamperów, może zyskać nowe przeznaczenie. Radny Maciej Buszkiewicz zgłosił wniosek o przekształcenie tego terenu w zorganizowany punkt postoju z infrastrukturą. Magistrat rozważał pomysł. Wcześniej jednak pojawiła się też inna propozycja stworzenia ogólnodostępnej strefy grillowej, zgłoszona przez radne Anną Kozak oraz Paulinę Szymotowicz.
Człowiek też troszkę zawrzało i radne, które też przedstawiły pomysł miejsca do grillowania, jakby w tej chwili trochę tak stawiają Sytuację w ten sposób, że albo grillowisko, albo kamperowisko, dlaczego turyści są lepsi niż mieszkańcy Gorzowa? Moim zdaniem to jest błędna teza, bo jedno nie wyklucza drugiego. Łączmy siły, łączmy pomysły, a nie starajmy się tworzyć i błędne pytania i na zasadzie mamy wybór tylko między jedną a drugą opcją.
Złożyłyśmy już 3 interpelacje w tym temacie, ponieważ byłyśmy bardzo mocno zaskoczone, że ten temat został tak łatwo odrzucony, ponieważ nie wymagało to aż takich dużych środków. Tak, z tego, co dostałyśmy w odpowiedzi w interpelacji, jest to koszt około 50 tysięcy, żeby przygotować tak naprawdę infrastrukturę. Biorąc przykład z innych miast, gdzie ludzie grillują nawet na kocach, nam nie chodziło o to, żeby powstało tu cała armia ławek. Chodzi po prostu o zabezpieczenie tej przyrody i tej naszej wspólnej przestrzeni, że jeżeli ktoś rzeczywiście będzie chciał przyjść na tego grilla, bo czysto w teorii można grilla robić już teraz. Ale z drugiej strony, jak mieszkaniec, który przyjedzie z bloku, ma później wracać z tym rozżarzonym jeszcze węglem, nawet jeżeli weźmie ten grill turystyczny, gdzieś to trzeba po sobie zostawić, nie wyrzucimy do zwykłego śmietnika. Więc chciałyśmy po prostu takiego stworzenia regulaminu i przestrzeni wspólnej dla nas, żeby też wyprzedzająco uniknąć tych sytuacji takich, że ktoś komuś przeszkadza, czy można spożywać alkohol, czy nie, bo raczej chciałybyśmy, żeby to była strefa jednak wolna od tego alkoholu. Mamy część bulwaru, na której można niskoprocentowy alkohol spożywać, mamy po drugiej stronie niszę, więc to miałaby być taka strefa rodzinna, dlatego byłyśmy bardzo zaskoczone na tą negatywną odpowiedź. Nie chodziło nam, żeby to nawet powstało dosłownie w tym roku, bo mamy świadomość jako radne, że środków w budżecie nie da się znaleźć od tak, jeżeli był zaplanowany. Pracujemy nad tym wszyscy wspólnie. Liczyłyśmy na wolę otwarcia się na rozmowę na przyszły rok, ponieważ w porównaniu z naszym budżetem i z wieloma rzeczami, które robiliśmy do tej pory w mieście, nie były to duże środki. Dlatego zapisałyśmy już trzecią interpelację w tym temacie. Wiem, że rzecznik miasta mówił, że pomysł jest jednak dobry i wrócimy do rozmów, więc mam nadzieję, że jednak na przyszły rok uda się to zrealizować.
Miasto Gorzów może być takim miejscem, gdzie miejscem turystyki eventowej, gdzie można na konkretne wydarzenia przyjeżdżać turyści. Właśnie takie kamperowisko też by temu służyło, że przyjeżdżają ludzie kamperami, dzień, dwa, trzy spędzają u nas czas. Należy im stworzyć lepsze warunki ku temu. W związku z tym, no, skoro chcą przyjeżdżać turyści, to pomóżmy im i stwórzmy jeszcze lepsze warunki niż w tej chwili mają, bo w tej chwili, tak jak powiedziałem, jest to troszkę tak na dziko. Dla kamperowiczów najczęściej jest potrzebne to, żeby mieli zrzut na tą szarą wodę, żeby mogli Żeby było gdzieś troszkę dostęp też do prądu. Dobrze, żeby to było miejsce oświetlone. Czy to musi być to miejsce? Nie upieram się, że koniecznie w tym miejscu, natomiast no, skoro sami sobie też to miejsce turyści upodobali, to uważam, że byłby to dobry pomysł.
Jak najbardziej nie jesteśmy przeciwne temu. Nie o to chodzi, że blokujemy jakikolwiek pomysł, tylko jeżeli my jako radne dostajemy odpowiedź, że 50 tysięcy to są środki, których nie możemy znaleźć w budżecie, a 400 tysięcy są środkami, które możemy znaleźć w budżecie, jest to dla nas niezrozumiałe. Nie chcę używać mocnych słów, że tutaj odpowiedź dostał w sumie radny z klubu prezydenta. Mam nadzieję, że to była po prostu pomyłka i wspólnie wypracujemy właśnie, połączymy jedno i drugie i będziemy mogli po prostu stworzyć coś przyjemnego i dla naszych mieszkańców, i dla turystów.
Bardzo się cieszę, że została ta dyskusja wywołana i chciałbym podziękować bardzo Annie Kozak, Paulinie Szymotowicz, Maciejowi Buszkiewiczowi za to, że oni podjęli ten temat. W Gorzowie powinno być i kamperowisko, i grillowisko, i wiele innych brakujących jeszcze elementów turystyki i rekreacji. Chciałbym tutaj wrócić do dokumentu Strategii Rozwoju Miasta, który mówi o turystyce i rekreacji. Chciałbym, żeby to był żywy dokument, który będzie realizowany, jak na przykład wypożyczalnia jednostek pływających, żeby można było pływać po Warcie. Cieszę się, że powstaje ścieżka dookoła Zawarcia. I to wszystko, o czym dzisiaj dyskutujemy, to się wpisuje w tą całą strategię. Niestety mam takie poczucie, że ta strategia jest martwa i nie jest realizowana. A ta dyskusja właśnie o grillowisku, o kamperowisku powoduje to, że do tej dyskusji wracamy. Kilka tygodni temu odbyło się spotkanie w Gorzowskim Porcie Rzecznym. Organizował je Łukasz Burak, prezes Stowarzyszenia Gorzowskich Wodniaków. Pojawiła się koncepcja, by tamten teren tak zagospodarować, by był port, była marina, której brakuje, a przypomnę, w Santoku jest, w Skwierzynie się ta marina tworzy, a Gorzów jest bez mariny. I w tamtym właśnie miejscu była też koncepcja budowy kamperowiska. I my od tego nie uciekniemy. Jako Gorzów powinniśmy się otwierać na turystykę z zewnątrz, ale też powinniśmy angażować mieszkańców do tego, by wychodzili ze swoich domów. Więc mam nadzieję, że ten temat szybko nie zgaśnie. Będziemy o nim dyskutować, a strategia rozwoju miasta nie będzie martwym dokumentem, a będziemy realizować to, co jest w niej zapisane.
Sezon motocyklowy trwa, a coraz lepsze warunki pogodowe sprzyjają podróżom na jednośladach. Niezależnie od tego, czym się poruszamy, motocyklem czy samochodem, najważniejsze jest przestrzeganie przepisów ruchu drogowego. Szczególną uwagę warto zwrócić na ograniczenia prędkości, ponieważ to właśnie nadmierna prędkość i jej niedostosowanie do warunków najczęściej prowadzą do wypadków.
Żeglowy trwa w pełni, warunki atmosferyczne, które wreszcie się poprawiają, będą z pewnością sprzyjać częstszym podróżom na jednośladach. Bez różnicy, czy kierujemy motocyklem, czy samochodem, fundamentem bezpieczeństwa powinno być przestrzeganie przepisów prawa, zwłaszcza tych przepisów związanych z dopuszczalną prędkością. Przypominamy, że najczęstszą przyczyną wypadków drogowych wciąż jest właśnie nadmierna prędkość i niedostosowanie jej do aktualnych warunków panujących na drodze. Pamiętajmy, że podczas jazdy motocyklem każdy manewr, który wykonamy zbyt szybko lub gwałtownie, bez należytej ostrożności, może zakończyć się wypadkiem drogowym, może zakończyć się tragicznie. Motocykliści powinni zawsze kierować się rozwagą i nie przeceniać własnych umiejętności. Bezpieczna jazda to nie tylko stosowanie się do obowiązujących przepisów, ale również poszanowanie innych uczestników ruchu drogowego. Wzajemna odpowiedzialność, zachowanie szczególnej ostrożności są niezbędne do ograniczenia liczby zdarzeń drogowych. Na bezpieczeństwo motocyklistów wpływ mają również kierujący samochodami, którzy muszą mieć świadomość obecności jednośladów na drodze. Szczególna ostrożność, częstsze korzystanie z lusterek oraz unikanie gwałtownych manewrów mogą zapobiec wielu niebezpiecznym sytuacjom. Apelujemy do wszystkich użytkowników ruchu, kierujących zarówno motocyklami, jak i samochodami, o ostrożność i odpowiedzialne zachowanie. Pamiętajmy, bezpieczeństwo na drodze zaczyna się od nas samych.
Życie to nie gra komputerowa. Nie daje drugiej szansy.
Gorzowski Ośrodek Sportu i Rekreacji świętuje 50 lat istnienia. Uroczystości odbędą się w najbliższą sobotę o godzinie 15 na plaży w Nieżymiu. Na uczestników czekają atrakcje przygotowane z myślą o całych rodzinach. OSiR od lat tworzy przestrzeń do aktywnego wypoczynku i integracji mieszkańców.
Patrząc na dzisiejszą aurę, padający deszcz, nie wspominając o wczorajszej, kiedy podjąłem decyzję o przeniesieniu tego festynu na najlepszy termin, który prognoza wskazuje, czyli zapraszam wszystkich Państwa na 9 sierpnia, również do Nierzymia o tej samej porze, a w zasadzie od rana o 15 zaczynamy festyn dedykowany specjalnie dla dzieci. Dmuchańce, wata cukrowa, popcorn, malowanie buziek, animatorzy, oczywiście piana party, która jest ostatnio bardzo modna. No i o godzinie 16 dawne Czerwone Gitary, obecnie Trzy Korony, dadzą koncert w tematyce, w ogóle w atmosferze szantowej. 10 skali Beauforta zabrzmi na nierzymskiej plaży, a po całej imprezie Z koncertem wchodzi DJ z chillówki, który zrobi after party, beach party do godziny 20. Także cały dzień mamy zapewniony, dlatego w Nieżymiu, bo zaczęło się od Nierzymia. Niemniej jednak w taki dzień jak dzisiaj nie sądzę, żeby gorzowianie chcieli skorzystać z naszego zaproszenia, więc przenosimy na pierwszy dogodny termin 9 sierpnia, to jest sobota. Zapraszamy od rana oczywiście, ale nasze działania zaczną się od godziny 15.
I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie wiadomości Telewizji Gorzów. Na kolejne zapraszam jutro o godzinie 17:30. Do zobaczenia.